Witam wszystkich. Dzień dobry. Mówi jasnowidz Oskar. Zajmuję się jasnowidzeniem, zajmuję się uzdrawianiem. Jeśli więc masz temat, no zapraszam. Uzdrawianie polega na tym, zobacz na mnie, 52 lata. Tak po prostu wyglądam. Dzięki uzdrawianiu właśnie. Przepowiedziałem z takich lepszych rzeczy, to przepowiedziałem na przykład zamach w Smoleńsku. Kilka miesięcy przed już mówiłem o tym, że prezydent Kaczyński zostanie zamordowany. Zawiadomiłem też prokuraturę. Mam na to oczywiste dowody. Jest to wszystko pokazane. Przepowiedziałem też falę arabską, zalanie Europy przez Arabów. Też mam nagrania z 2014 roku. Pandemia oczywiście, tak. I to kilka razy pokazywałem, że takie coś będzie. Dzisiaj będziemy sobie mówić o Panu. Oczywiście wszystko, co mówię, mówię na bazie jasnowidzenia, na bazie intuicji, nie mam na to dowodów. Dlatego muszę mówić, że podejrzewam. Tym panem będziemy sobie mówić o koledze Guten Morgen Donalda Tuska, Schetynie. Na bazie mojej intuicji, jasnowidzenia, a miałem wizję chyba 2-3 tygodnie temu, że <clears throat> Schetyna zostanie wyrzucony albo opuści partię. Platformę Obywatelską czy Koalicję Europejską, bo ona chyba już zmieniła nazwę, już nie jest Platformą Obywatelską, ona jeszcze przekształci się, także to jej czas jeszcze tam będzie troszkę trwać Koalicja Europejska, ale generalnie ją czeka delegalizacja, tak jak wcześniej mówiłem, no i Schetyna opuszcza partię. Zresztą ja na bazie intuicji, czytajcie komentarze, co mówią o Guten Morgen Donald Tusk, no to nie są za fajne. Po prostu nie będę nawet cytował, bo się nie da co niektórych. O jego kariera jest skończona. Zresztą to mówiłem pół roku temu, czy tam rok temu, czy 2 lata temu, że kariera Donalda Tuska. Dzisiaj mówimy o karierze Schetyny. Schetyna opuści partię albo zostanie wyrzucony. Będzie jakaś tam wewnętrzna awantura. On będzie mówił, że on puścił, to coś się stanie. Koalicja Europejska czy Platforma Obywatelska też będzie zmieniać nazwę i wcale się nie zdziwię, że będzie albo delegalizacja, albo ona się, no, powstanie nowa partia, a i tak skończy, że będzie delegalizowana. No to tyle byłoby na wszystko. No i chyba jeden z krótszych moich filmów. Schetyna oczywiście jest bardzo dobrym, zaprzyjaźnionym przyjacielem pana S, czyli Sobiesiaka. Przeczytaj sobie, on razem z Sobiesiakiem miał tutaj WKS Śląsk. Przypadkowo zupełnie. Później się go pozbył, sprzedał go, bo musiał, jako uczciwy biznesmen czy polski polityk. Nie wiadomo za jaką sumę sprzedał. No. Także tyle mam do powiedzenia na ten temat. Zobaczyłem na bazie intuicji, że przyjaciel Guten Morgena, Donalda Tuska, Schetyna, były szef Platformy Obywatelskiej, wygryziony został przez Budkę. No i Budka chce się teraz go pozbyć. Wini go o wszystko, o całe zło. No i Budka jako dobry patriota i tam komunista i tak dalej, będzie chciał wygryźć do końca Schetynę w ogóle z partii. Rzuca mu tam czasem koła betonowe albo jakieś kłody pod nogi. Budka prawdopodobnie każe uczyć nowy narybek koalicji europejskich, nowych polityków i ten dostaje szału, że musi poświęcić czas. On jako zacny i z gigantycznym doświadczeniem politycznym i tak dalej, on jest marnotrawiony na takie dziadowskie i bzdetne zadania. No to służy po to, żeby po prostu on Zniechęcił się w ogóle do wszystkiego. Także no tyle w temacie. Chyba najkrótszy mój film ostatnio. Dziękuję bardzo, mówi jasnowidz Oskar. Jeśli Ci się film spodobał, zachęcam do dodania mi czegoś takiego jak plus. Także zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia, do następnego filmu. Dziękuję bardzo. Mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia.